Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie i w dzisiejszym odcinku powiem o tym, jak kupiłem sobie motocykla. Kurde, tutaj nie można było jechać, ale ja już pojechałem. <laughs> Zrobimy tak, że tego nie widzieliście. No co, kupiłem motocykla, to mój pierwszy motocykl w życiu w ogóle. Nigdy nie miałem ni na Białorusi, ni w Polsce. To, jak już powiedziałem, pierwszy raz. Chociaż e, otrzymałem prawo jazdy kategorii A dawno, dawno temu. E, to było jakby w dwa tysiące czternastym roku. Byłem jeszcze takim, no nie dzieciakiem, miałem osiemnaście lat. Oczywiście mogłem, e, mogłem otrzymać prawo jazdy i otrzymałem, ale nic sobie nie kupiłem, bo wtedy e, jakby nie mam pieniędzy na normalny motocykl. Mógłbym kupić jakieś głupoty tam, e, coś tam e, z Chin, takiego taniutkiego, ale nie kupiłem, bo po co? Po co? Bo jakby bardzo chciałem, ale rozumiałem, że jeśli kupię, to nie będzie to bezpiecznie, bo e, coś tam e, taniego kupię i mogę spokojnie na tym rozwalić się. E, teraz kupiłem dla siebie Hondę e, C B pięćset. Dalej e, będzie taki e, jakby pogląd, powiem e, to, co wiem o tym motocykle. No i pogoda super. W Krakowie dzisiaj słońce świeci, zobaczycie jak fajnie, dwadzieścia stopni, ale jestem w kurtce, bo jakby tak kiedy jedziesz, no to nie, nie za ciepło. Często otrzymam takie pytanie od przyjaciół, dlaczego kupiłeś e, motocykl, bo to nie jest wygodnie, bo możesz jeździć tylko sam, nie możesz pojechać do sklepu, coś tam wielkiego kupić. E, dla mnie to nie jest priorytetem. Dla mnie priorytet to, że chciałem motocykl, chciałem jeździć i teraz e, jakby to moja mara e, dzieciństwa. Teraz kupiłem, teraz jeżdżę i teraz e, czuję się jakby, jakby, że spełniłem swoje marzenie. Bo teraz e, widzimy, że dzieje się w, w świecie i jakby, jakby tak powiedzieć, że e, nigdy nie wiemy, co może być dalej. Być może dzisiaj żyjemy, a jutro jakiś, jakiś tam dziadek zdecyduje, że e, musi rozwalić Europę. Nikt nie wie. A życie to tylko jakby, tylko jedno, jakby nie masz drugiego życia. I dlatego ja zdecydowałem, że muszę kupić, muszę, bo marzyłem zawsze o tym i będę jeździł, będę, będę jakby szczęśliwy, mam nadzieję. No, zobaczymy, co będzie. Też taki duży plus, dlaczego zajebiście jeździć motocyklem, bo w Krakowie, mieszkam w Krakowie i w Krakowie mamy korki, zawsze, e, zawsze wielkie korki w Krakowie, kurde. A jeśli jeździsz motocyklem, to możesz jakby tak, no, Możesz spokojnie obje objechać korki i szybciej dojechać do miejsca, do miejsca. A naprawdę w Krakowie, kto kiedyś był tutaj, wie, że takie korki, kurwa, no <laughs> ciężko, ciężko. No i dlaczego kupiłem tylko pięćset centymetrów? Bo naprawdę, naprawdę to jak dla mnie będzie bezpieczniej. Wiem, że mogę kupić od razu sześćset, bo mam kategorię A, a to kategoria A jeden i mogę jeździć e, jak pan, ale <laughs> naprawdę nie chcę. E, dla mnie bezpieczeństwo to jakby na pierwszym miejscu. Nie chciałem kupować dwieście pięćdziesiąt centymetrów czy tam jeszcze mniej, bo to już niekomfortnie, a pięćset to bezpiecznie, jak dla mnie, jak to, to, to ja tak myślę, i jakby to wystarczy dla normalnej jazdy e, na mieście. Jakby tak, jak tak myślę. No potem e, już pierwszy sezon odjeżdżę i zobaczymy. Być może kupię sobie e, już tam sześćset, e, jakiś tam e, sport. Teraz to streetowy Honda pięćset. Bezpieczeństwo to państwo wszystko e, dla mnie, bo widzę, jak jeżdżą e, faceci w internecie i to okropnie, naprawdę, to jakby jak ostatni raz ludzie jeżdżą. A ja tak nie chcę, bo moje życie dla mnie to jakby najważniejsza wartość, wiecie, no jakby tak i kupiłem pięćset centymetrów. O, z tej strony państwo już kogoś tam złapili. Coś tam stało. A, to parking, a nie. Nie wiem, co tam stało. Teraz będzie do góry. Co mnie zdziwiło, kiedy e, zacząłem jeździć motocyklem, że jakby O N to olej napędowy, to jakby diesel, bo na przykład na Białorusi, w całym świecie, jak myślę, że e, na przykład w Rosji tam, czy na Ukrainie, to jakby diesel nazywa się, a w Polsce to olej napędowy. Jakby to trochę było dla mnie dziwne, bo jaka suvieść między olej napędowy i diesel? <laughs> Do końca nie zrozumiałem. O kurde, tylko dziesięć litrów idzie. A co dalej? Dalej nie idzie. No dziesięć tak dziesięć, no. Wystarczy dziesięć. Państwo, tak wygląda mój motocykl. E, jakby już, już jak i mówiłem, to Honda pięćset F, to jakby e, streetowy, jakby naked bike, e, to nie sport bike, jakby i nieźle wygląda, jakby tak powiedzieć, bo można zobaczyć, że czasami ludzie kupują motocykły i wyglądają jak mopedy na przykład. A tutaj jakby taki zwykły, normalny motocykl. Dlaczego kupiłem, kupiłem naked bike, street bike, a nie sporta? Teraz pokażę. Jakby nie mam dość doświadczenia i na takim, takim bajkie myślę, że łatwiej uczyć się, bo jakby mogę kręcić w prawo i w lewo za pomocą kierownicy. Jakby nie muszę kłonić bike w lewo czy w prawo, bo jakby mam e, normalny powrót kierownicy. Dlatego i kupiłem taki bike. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj tylko trzydzieści osiem koni mocnych. Jakby to nie za dużo, bo na przykład Honda C B R sześćset ma sto sto dwadzieścia koni mocnych, tutaj tylko czterdzieści osiem. To nie za dużo. I do setki jedzie pięć i pięć albo pięć, to zależy od kierowcy. To tylko od kierowcy zależy. Jeśli kogoś ciekawi więcej coś takiego o tym motocykle, to piszcie komentarze. Potem być może nagram e, taki pełny filmik o tym e, motocykle. No, nie, nie myślę, że dla wszystkich to będzie ciekawe e, słuchać te, coś takiego technicznego. Co mam, to mam. Szanowni Państwo, to tyle na dziś. Dziękuję bardzo za to, co byliście ze mną cały filmik. Łapki w górę poproszę postawić i subskrybujcie mój kanał. Będę starał się więcej nagrywać filmików i praktykować swój język polski. Mam nadzieję, że było nie tak źle, jak mogłoby być. I do zobaczenia. Narka. Pa, pa.